Się długów nie płaci. Nie pamiętacie, jak wrócił pan Rostowski z Brukseli i, i ogłosił, że grozi nam wojna? No bo słyszał właśnie w kuluarach, zdaje, jak nie wierzycie, dał potem wywiad we Frankfurter Allgemeine Zeitung w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku, że dokładnie tak, że jest to jedyna szansa na, na uniknięcie bankructwa, to jest wypowiedzenie wojny. Takie opinie chodzą wśród bankierów i wśród polityków w Brukseli. To wszystko trzeba się dowiedzieć, co będzie, nie? Jak się ogłosi wojnę, to wali się na wojnę. Pamiętajcie o tym. W Ameryce jeszcze bardziej, bo oni mają ogromne siły zbrojne, prawda? I też chcieliby je wykorzystać dla jakiegoś celu, a nie kisić się, nie? No, to pamiętajcie o tym, co się dzieje na Ukrainie i zrozumcie, dlaczego ci terroryści byli szkoleni w krajach naszych, prawda? Dlaczego, dlaczego my tak prowokujemy pana Putina? On już teraz się zaczyna trochę wycofywać, bo już widzi, co się dzieje, że nie ma żartów. Nie ma żartów. Oni chcą wojny, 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 żeby ukryć katastrofalny stan finansów naszych wszystkich. Wszystkie państwa Unii Europejskiej, znaczy pseudopaństwa, to nie są państwa, wszystkie kraje Unii Europejskiej, cała Unia, Stany Zjednoczone są bankrutem. Powiedzmy sobie jasno. Bankrut. Wracamy do gospodarki. Proszę Państwa, ktoś mówi, że dzięki Unii mamy autostrady, to takie pytanie. W dziewiętnastym wieku kto miał najlepsze autostrady, szosy, koleje? Amerykanie, nie? Ile im Unia dawała dotacji? Nic. Prawda? A patrzmy na kraje murzyńskie. One mają dotacje i co? Brud, smród i korupcja. Jak dają dotacje, to trzeba wziąć, rozkraść i broń Boże, broń Boże, nie wzbogacić się, bo przestaną dawać, dawać dotacje. Więc trzeba leżeć brzuchem do góry. Dotacje, jak już mówiłem, zabijają. Jest jeden kraj afrykański, który ma się dobrze, nie, nie, nie byłem, to Botswana. Ona leży na pustyni Kalahari, powinna dawno zdechnąć z głodu. Czasem podobno się rozwija bardzo dobrze. Ona ma w konstytucji, jako jedyny kraj chyba na świecie, że nie wolno jej wziąć nie tylko dotacji, a nawet pożyczki z zagranicy. Proszę sobie wyobrazić, że żyje. Bez dotacji unijnych, bez pożyczki. Podobno żyje bardzo dobrze. Proszę Państwa, zostawmy tam Amerykę w dziewiętnastym wieku, zostawmy Afrykę. Przejdźmy na zakończenie rozmowy o gospodarce do najważniejszego państwa, które kilka dni temu wyszło na pierwsze miejsce w gospodarce, do Chin. Ten kraj trzydzieści lat temu przeżywał tragedię. Przecież wojna światowa zaczęła się od Chin. Japonia napadła na Chiny jeszcze przed Hitlerem. Mordowali Chińczyków, oni pogardzają Chińczykami, Chińczycy nienawidzą Japończyków. Jak spotkacie Włódka, to nie pomylcie ich z Japończykiem, bo to jest gorzej jak pomylić Polaka z Niemcem albo z Rosjaninem. I proszę Państwa, I proszę Państwa, potem była wojna wyzwoleńcza, okrutna, potem wojna domowa między Mao i Chiangiem, prawda, potem najlepsi Chińczycy uciekli z Chiangiem na Tajwan, potem, proszę Państwa, była wielka proletariacka rewolucja kulturalna, gdzie znów mordowano, prawda, ludzi, którzy coś umieli, a ten, a stal stawiano wtedy w dymarkach, rozumiecie? Tak jak cztery tysiące lat temu pod Kielcami, ponieważ Mao uważał, że wielki piec to wynalazek burżuazyjny, a ponadto wydziela gazy cieplarniane, prawda, niszczy środowisko, a dymarka to nasz ludowy sposób na wytwarzanie żelaza. Ten kraj był wtedy trzydzieści, czyli lat temu dwadzieścia razy biedniejszy od ówczesnej Polski. dwadzieścia razy biedniejszy od ówczesnej Polski. I to nie był koniec nieszczęść, bo, bo potem umarł Mao, na jego miejsce doszła banda czworga z panią Qing Chiang na czele. Pani Chiang uważała, że trzeba kontynuować wielką, to była wdowa po Mao, że trzeba kontynuować wielką proletariacką rewolucję kulturalną, idąc śladami wielkiego przywódcy Pol Pota. Ponieważ nie wszyscy wiedzą, kim był doktor Pol Pot, chcę wyjaśnić, że był to człowiek, który robił doktorat na Sorbonie i yy, tezą jego doktoratu było, że trzeba zbudować komunizm i w tym celu wymordować połowę narodu. No, postępowa inteligencja francuska lubi takie tezy. Przy czym oczywiście nikomu do głowy nie przyszło, że ostatnio serio, nie? Jak byłem w Ameryce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, to facet dostał doktorat za pracę, w której udowodnił, że trzeba ratować środowisko naturalne i w tym celu trzeba wytruć wszystkich ludzi. No, doktorat dostał, no ale nikt przecież tego poważnie nie potraktował. Tymczasem doktor Pol Pot pojechał do Kambodży z doktoratem pod pachą. Na początek wymordował wszystkich, którzy nosili okulary. Potem wymordował wszystkich, którzy znali obce języki. Potem całą ludność z miast wysiedlił do dżungli, żeby mieszkali w sałaszach, bo wtedy jest równość. Ludność była zachwycona. Jak ktoś nie był zachwycony, to wąchał kwiatki od spodni oczywiście. I udało mu się wymordować już jedną trzecią narodu. Kiedy przyszły wojska wietnamskie, nie szanując eksperymentu naukowego, przerwały ten, ten, ten wspaniały eksperyment, także nie wiemy, co by było, gdyby jeszcze trochę porządził, bo może rzeczywiście zbudował najlepsze społeczeństwo na świecie. W każdym razie przerwano tę zabawę, ale rok wcześniej uciekł z Kambodży agent chińskiego wywiadu, udało mu się zwiać i poinformował generalicję chińską, co się naprawdę dzieje w Kambodży. Przerażeni generałowie, słysząc, że pani, że pani Chiang chce iść w ślady Pol Pota w Chinach, czym prędzej wpakowali bandę czworga do kryminału. Zostali po dwadzieścia lat. Pani Chiang popełniła samobójstwo. Seryjny samobójca to nie jest polski wynalazek. I proszę Państwa, i proszę Państwa, na pierwszego sekretarza wzięto niejakiego pana Tenga, pan Xiaoping. Ten to był pragmatyk, on mówił, że nieważne, czy kot jest biały, czarny, czerwony, byle łapał myszy. A ponieważ bogactwo najpierw kapitaliści, to trzeba wprowadzić trochę kapitalizmu. Ło! To wzbudziło żywiołowy opór postępowych studentów. W każdym dużym mieście są postępowi studenci, oni tam są antifa, prawda, gender studiują, takie różne rzeczy. I Pekin jest dużym miasteczkiem, jak mówi bardzo dużo, zajęli cały plac Niebiańskiej Bramy, Tiananmen i Zażądali, żeby Chiny nie poszły drogą kapitalizmu, tylko taką jak w Europie, no eurosocjalizmu, nie? Jeszcze nie było wtedy Unii Europejskiej, no socjaldemokracji po prostu. Pan ten był człowiekiem cierpliwym i posłał czołgi dopiero po dwóch miesiącach, jak nie chcieli zejść z placu, ja posłał na drugi dzień. Ja nie jestem cierpliwym człowiekiem, ale Chińczycy są cierpliwi. Było pięćdziesiąt trupów, rozpędzono całe państwo na cztery wiatry. I Chiny nie poszły drogą socjaldemokracji, nie poszły drogą komunizmu, bo już by ich nie było pewno, prawda? Poszły drogą kapitalizmu. Minęło trzydzieści lat. Chiny były wtedy dwadzieścia razy biedniejsze od Polski. Dziś Chiny mają broń jądrową, rakiety balistyczne, lotniskowce, rakiety kosmiczne, kosmonautów, lądownik na Księżycu. Za sześć lat Chińczyk stanie na Marsie. Mają koleje drodze czterysta trzydzieści pięć kilometrów na godzinę, magnetyczne, jedyne na świecie, nikt kogo nie stać na coś takiego. Mają wybudowani w ubiegłym roku jedenaście tysięcy osiemset kilometrów autostrad sześcio- i ośmiopasmowych bez dotacji z Unii Europejskiej i co więcej przy dodatnim bilansie handlowym. Chińczycy mają pracę, nie ma bezrobocia, mimo że nie ma przymusu pracy, absolutnie. Chcą pracować, bogacą się nieprawdopodobnie w porównaniu z tym przynajmniej co było za Mao Tse-tunga, prawda? Są zachwyceni, zachwyceni tym wszystkim. Aha, dom jedenastopiętrowy się buduje w Chinach w sześć dni. Proszę Państwa, u nas tyle trwałyby negocjacje z tym, z ekologami, czy nie naruszymy korytarzy mrówek. No. Nie ma, nie ma co się śmiać. Ja mieszkam w miasteczku Józefów. Po, po jednej stronie Wisły, po drugiej stronie jest też bogate miasteczko Konstancin. Jak chcecie przejechać na drugą stronę Wisły, trzeba jechać dwadzieścia kilometrów w jedną, a dwadzieścia kilometrów w drugą, bo był most przed wojną, ale nie można było odbudować, bo koło przypory mostowej jest siedlisko unikalnego w całej Europie gatunku komara i budowa mostu mogłaby zakłócić lęgi tych przemiłych zwierząt. Otóż, proszę Państwa, oczywiście gdyby dać ekologom pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy dolarów, to pewno by się okazało, że może ten, ten, ten komary można przenieść w inne miejsce. Dobra. Proszę Państwa, taka, taka właśnie jest nasza cywilizacja. Jest kompletny upadek naszej cywilizacji. Kompletny upadek. Jest to skansen. Prawda? Przyjeżdżają do nas to Japończycy, Chińczycy, prawda? Muzułmani, jedni nas kolonizują, jedni nas wykupują, prawda? Jedni podziwiają Louvre, prawda? Coś takiego. Jeden Chińczyk, ten Japończyk, Koreańczyk po prostu przyjechał z, z południa, Koreańczyk, przyjechał do Łodzi, zobaczył tramwaj i powiedział: Boże, jakie to piękne, u nas taki zabytek jeździł pięćdziesiąt lat temu.
Prawda? Kto w normalnym świecie buduje tramwaje, prawda? Tylko postępowa inteligencja europejska. W Ameryce już nie ma tramwajów. Poza tym na sznurku w San Francisco, prawda? To jest bardzo fajny taki historyczny. No, kto buduje taką zawalnie drogę, jak się płaz jeździ, jeździ, jeździ po Bydgoszczy, prawda? Gdzie one powodują, że, że nie, nie da się jechać, bo samochody nie mają miejsca, prawda? A torowisko jest zajęte. Przecież to można zwariować od tego, nie można puścić autobusów w to miejsce. No nie można, bo za budowę tramwaju, która to jest bardzo kosztowna impreza, nie? A ten, kto zleca, zleca budowę, ma dziesięć procent od, no, od zamówienia, nie? Więc musi coś drogiego wybudować. No tak to jest w Europie. Budujemy najdroższe na świecie autostrady. Autostrady parokrotnie droższe niż w Ameryce, o dwadzieścia procent droższe niż w Niemczech. Mimo że ceny materiałów budowlanych są niższe, cena robocizny jest niższa, autostrady są droższe. Wyobraźcie sobie. Jeśli oni kradną, no to to jest. W Unii kradnie się więcej, zapewniam was. Znacznie więcej. Tam się kradnie prawdziwe pieniądze. Jak sobie popatrzycie na Szwajcarię, zobaczycie, że cztery piąte klasy politycznej Szwajcarii chce Anschlussu Szwajcarii do, do wspólnoty europejskiej. A cztery piąte Szwajcarów w referendum kategorycznie odmawia. Bo oni wiedzą, ile tam się kradnie i klasa polityczna chce tam wejść, żeby też kraść. A Szwajcarzy nie chcą być okradani. Zrozumcie. Natomiast nas się okrada, bo jesteśmy frajerzy. Szwajcarzy umieją liczyć, a my niestety nie. Cała ta Unia powstała pod hasłem aferzyści wszystkich krajów, łączcie się. I rzeczywiście starają się połączyć, bo w Polsce jeszcze jakiś N I K mógł ich złapać, a w Unii Europejskiej nie ma prokuratury. Jeszcze nie powołano prokuratury. Miała była pięć lat temu, ale dzisiaj jej nie ma. Prawda? Komisarka spraw wewnętrznych Unii mówi, że rocznie, tam nie rocznie ginie sto dwadzieścia miliardów euro. No a to jest wierzchołek góry lodowej. No i co? No i nic. Dalej się krada. I my mamy to popierać, tak? Dobra. Proszę Państwa, skończyłem przedstawieniem sytuacji, jaka jest, jaka jest w tej chwili na świecie. I teraz tylko powiemy parę słów o tym, jak ta Unia naprawdę wygląda. Na dole są urzędnicy. Oni wydają tam rozporządzenia, żeby zakazują obcinania sznaucerom ogonów. Nie wiem, czy wiecie, że szczeniakom nie wolno obcinać ogonów. Ja jeszcze nie widziałem sznaucera ani boksera z nieobciętym ogonem, to musi bardzo głupio, ale podobno już takie biegają po świecie. Świecie, a zakazują, prawda? Wyżej siedzą ludzie, którzy robią na prawdziwe pieniądze. Jak pan Al Gore na przykład swoim instytutem, on trafia sto milionów dolarów na handlu nadwyżkami C O dwa. Oczywiście nikt żadnym C O dwa nie handluje, nikt tego C O dwa na oczy nie widział, jest to, proszę Państwa, czysto fikcyjna operacja, ale sto milionów dolarów. Piechotą nie chodzi. Więc będzie walczył z globalnym ociepleniem do końca świata i jeszcze dzień dłużej. Natomiast, proszę Państwa, kto jest na szczycie tej Unii? I to jest najważniejsza część tego wykładu.
Jak żeby powiedzieć, to jest na górze tej Unii, cofamy się w przeszłość o czterdzieści lat. Wtedy taka była faza lewicowości na świecie, o, również i w Polsce. Była taka faza, pamiętam, zrobię małą dygresję, przepraszam. Była taka, taka faza, lewica wtedy zażądała, żeby odebrać kobietom prawo wyboru. Bo kobieta, lewica nie, nie lubi, jak ludzie mają wybór, więc lewica postanowiła odebrać kobietom prawo wyboru. Kobieta zgwałcona miała prawo skarżyć gwałciciela albo nie. I większość kobiet zdecydowała się na nieskarżenie z wielu powodów. A to miała litościwe serce, a to chciała po prostu że zapomnieć jak najszybciej, nie ten, ale część takich gwałtów kończyła się potem małżeństwem. Oczywiście. Cały Rzym powstał przecież z porwania Sabiny. Ale najczęstszym potem było co innego. Ona czy ktoś z jej rodziny szła do, szła do gwałciciela i mówi, albo płacisz sto tysięcy odszkodowania, albo skarżę. To była potężna broń w ręku kobiet. I lewica postanowiła to odebrać, bo w myśl pojęcia lewicowego nic nie może być prywatnego oskarżenia, co prywatne to złe, prawda, musi być publiczne. No i padł taki wniosek, zaczęła się dyskusja w prasie. Ja byłem już dwa razy siedziałem w więzieniu wtedy, prawda? Mój artykuł przeszedł przez cenzurę, byłem przeciwko oczywiście. Nie było głosowania, nie było referendum. P Z P R, która szła w prawo, pamiętajcie, że szła w prawo. Gomułka był bardziej prawicowy od, od Bieruta, Gierek był bardziej prawicowy od Gomułki, Rakowski bardziej prawicowy od, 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 od Gierka, a Wilczek przecież zrobił reformę, był najbardziej liberalnym państwem w Europie. P Z P R szła w prawo, teraz idziemy w lewo. Teraz idziemy w lewo, wyraźnie. I proszę Państwa, i proszę Państwa, odrzucono ten wniosek. Nie odebrano kobietom prawa wyboru. Dzisiaj Sejm Najjaśniejszej Rzeczypospolitej w sierpniu ubiegłego roku przy jednym, jedynym głosie wstrzymującym odebrał kobietom to prawo.